I znów niespodzianka.
Jedziemy dalej po niewłaściwym.
Początek roku 1978 wyglądał zwyczajnie, jakby w ciągu 12 miesięcy nie miało wydarzyć się nic szczególnego. Zadłużenie spowodowane pożyczkami zagranicznymi z początku dekady rosło w ekspresowym tempie, pojawiało się coraz więcej oznak kryzysu gospodarczego. Mimo to w transporcie kolejowym prężnie prowadzono kolejne inwestycje. W listopadzie 1977 otwarto linię kolejową z Piotrkowa Trybunalskiego do kopalni Bełchatów, która miała stanowić część magistrali z Lublina przez Radom i Idzikowice do Wrocławia, zaś w grudniu ruszył ruch towarowy na centralnej magistrali kolejowej w celu odciążenia przeładowanej linii kolejowej nr 1, tak zwanej Wiedenki. Z drugiej strony poziom bezpieczeństwa rodził wiele wątpliwości. 9 lipca 1977 doszło do czołowego zderzenia pociągów pod Długołęką, w którym zginęło 12 osób. 13 dni później w Zabrzu wskutek awarii samoczynnej blokady liniowej doszło do najechania pociągów, wskutek czego zginęła jedna osoba. Zaś 7 grudnia w katastrofie kolejowej w Kraskach zginęło 7 osób. Nowy rok nie oznaczał oczywiście, że tym razem będzie w tym kontekście lepiej. Z Ełku w kierunku Korsz około 21:30 odjechał pociąg pospieszny numer 15501 z Białegostoku do Szczecina, który tego dnia był opóźniony o 45 minut. Na czele składu znajdowała się lokomotywa SP45022. 14 km za Ełkiem, zbliżając się do wsi Czerwonka, pociąg jechał z prędkością około 75 km na godzinę, gdy nagle coś łupnęło pod składem, a po chwili załączyło się hamowanie nagłe, oznaczające rozerwanie pociągu. Załoga lokomotywy wysiadła ze spalinowozu, a następnie ruszyła w kierunku końca składu. Po drodze dołączyła do nich kierownik pospiesznego. Trójka nie zdążyła Jednak dojść do końca składu, gdy ku ich zaskoczeniu w ciemnościach zobaczyła dwa wagony sypialne leżące obok nasypu, a trzeci i jednocześnie ostatni w składzie wagon był co prawda wykolejony, jednak nie stoczył się z wysokości. Pierwsi na miejscu wypadku byli mieszkańcy Czerwonki. Po dłuższym czasie pojawiły się również służby. Z powodu śniegu, który uniemożliwiał przedostanie się do wykolejonego składu pojazdom ratowniczym, do transportu ciężko rannych pasażerów przez las do najbliższej utwardzonej drogi trzeba było użyć sani ze wsi. Niestety nie udało się uniknąć ofiar. 5 osób jadących na ferie zginęło wskutek przygniecenia przez jeden z wagonów po wypadnięciu przez okna. Przyczyny wypadku miała wyjaśnić komisja, jednak mało kto spodziewał się odkrytej skali zaniedbań. Członkowie komisji dość szybko, bo poprzez oględziny miejsca wypadku, ustalili, że przyczyną wykolejenia było wielokrotne popękanie i wyłupanie główki szyny na odcinku około 1 metra w 114 km 872 metrze pod jadącym z nadmierną prędkością pociągiem 15501. 4 dni przed wypadkiem w tym miejscu doszło do pęknięcia szyny z powodu temperatury poniżej minus 10 stopni. Wysłani na miejsce drogowcy co prawda wymienili fragment szyny, na którym doszło do pęknięcia, jednak problem polegał na tym, iż wstawiona nowa szyna była typu S42, podczas gdy na tym fragmencie linii zastosowano zupełnie inny typ. A śruby, które przytwierdzały szynę do podkładów, nie nadawały się do żadnego z zastosowanych typów i na dokładkę było ich o połowę za mało. Żeby dopełnić dzieła partactwa, trzeba wspomnieć, że dziury na te właściwe śruby powinny zostać wywiercone, podczas gdy faktycznie zostały one wypalone palnikiem, co osłabiło szynę jeszcze bardziej. Mówi się, że prowizorki są najtrwalsze. Ta wytrzymała właśnie 4 dni, ponieważ załoga pociągu towarowego przejeżdżającego przez to miejsce 2,5 godziny przed pospiesznym z Białegostoku przekazała dyżurnemu stacji Ełk, że między Starymi Juchami i Woszczelami doszło do pęknięcia szyny. Zgodnie z przepisami należało w takiej sytuacji zamknąć tor w ogóle i wysłać na miejsce ekipę drogowców w celu naprawienia uszkodzeń, jednak dyżurny postanowił tylko wprowadzić ograniczenie do 5 km na godzinę i czekać na informacje od innych załóg. Biorąc pod uwagę jego słowa, że w tygodniu na tym odcinku dochodziło nawet do 10 przypadków pęknięć szyn, można stwierdzić, że był to dzień jak co dzień. Po otrzymaniu takiego samego zgłoszenia od załogi innego pociągu, dyżurny powiadomił w końcu o sprawie drogowców, ale nie udzielił im zgody na wyjazd na szlak drezyną, nawet pomimo przedstawienia przez nich pisemnego żądania z jednego powodu. Dyżurny chciał, aby pociągi pospieszne o numerach 15501 do Szczecina i 16601 do Wrocławia wyjechały z Ełku o czasie. Jak wspomniano wcześniej, 15501 odjechał z 45-minutowym opóźnieniem, to też cały ten plan wziął w łeb. Na tym sprawa się nie skończyła.
Załoga pospiesznego 15501 otrzymała rozkaz szczególny O dotyczący trzech ograniczeń prędkości, z których jedno dotyczyło właśnie odcinka z pękniętą szyną. Zaś wykaz ostrzeżeń stałych zawierający wszystkie stałe ograniczenia prędkości na liniach kolejowych zawierał informację, że od Ełku do kilometra 111 obowiązywała prędkość maksymalna 80 km na godzinę, zaś dalej w stronę Korsz tylko 50. Ku zaskoczeniu komisji pociąg na 111 kilometrze nie zwolnił, tylko jechał aż do miejsca wykolejenia z prędkością 75 km na godzinę i z taką też prędkością przejechał przez feralny fragment szyny, powodując jego uszkodzenie. Zaś po zatrzymaniu składu zgodnie z przepisami na lokomotywie powinien zostać jeden członek załogi, podczas gdy zarówno maszynista, jak i jego pomocnik opuścili kabinę w celu sprawdzenia, co się stało. W wyniku przeprowadzonego procesu sądowego dyżurnego skazano na 5 lat więzienia i przeniesiono na inne stanowisko niezwiązane z prowadzeniem ruchu pociągów na liniach i stacjach kolejowych. Maszynista dostał 4 lata więzienia i karę finansową w wysokości 3 pensji, natomiast jego pomocnik 2 lata więzienia. Sama SP45022 kontynuowała oczywiście służbę, w latach 90. stając się SU-45 i w 2006 została zezłomowana w Olsztynie. Na zakończenie należy wspomnieć, że już podczas dochodzenia odkryto problem alkoholu w ełckim węźle kolejowym. Spożywanie trunków przez mistrzów robót w maszynach remontowanych w lokomotywowni, czy płacenie za dodatkowe prace robotnikom w procentach zakupionych z funduszu mistrzowskiego było standardem. Puentą niech będzie następujący fakt. Maszynista SP45, który okazał się być informatorem SB, wyznał po procesie, iż podczas postoju w Ełku spożywał z kierowniczką pociągu 15501 alkohol. Nie chcąc, aby ktoś odkrył ten fakt, odmówił dyżurnemu ruchu przydzielenia pilota, który pomógłby załodze spalinowozu bezpiecznie przeprowadzić pospieszny przez feralne miejsce, a prowadzenie pociągu powierzył swojemu pomocnikowi.